Wybory, zmiany, wczorajsze orędzie prezydenta Dudy. Wiem, że jesteś odpowiednią osobą, aby o to wszystko zapytać, tak więc to czynię. Z frekwencji zapewne jesteś zadowolona, z wyników wyborów myślę, że też. No a jak oceniasz, jeszcze nie fakt, bo zobaczymy, co się wydarzy, ale w ogóle propozycja, aby pan Morawiecki ponownie został premierem?
Najchętniej chciałabym spuścić na to zasłonę miłosierdzia, bo to jest przedłużanie czegoś, co już nie ma racji bytu, tak? To jest jakby wbrew wyborom Polaków, wbrew decyzjom Polaków, większość jest zupełnie gdzie indziej. To jest dla mnie śmieszne, to jest dla mnie smutne, nawet bardziej smutne niż śmieszne, bo ja ciągle jestem być może bardzo naiwna, ale miałam jednak nadzieję, że ktoś, w sensie prezydent Duda, przerwie tę farsę, ale jednak nie. No ale cóż poradzić. No to jest smutne, przykre i to po prostu nie ma racji bytu, więc po co to przedłużać? Znaczy wiadomo po co, żeby jeszcze kilka spraw załatwić, ale marzyłoby mi się, żeby prezydent stanął na wysokości zadania. No tu się nie udało i cóż, no zasłona miłosierdzia i kurtyna to jest chyba najlepsze, co można w tej sytuacji powiedzieć.
Spodziewasz się jakichś większych zmian w telewizji polskiej teraz?
No one muszą nastąpić, bo to ładnie powiedziałaś, telewizja polska, a nie publiczna, <laughs> bo z publiczną to ona niewiele ma wspólnego. Nie no, ja oczywiście czytam, co się dzieje i myślę, że te zmiany są nieuniknione, zwłaszcza jeśli chodzi o newsy, o serwis informacyjny, no to się nie da tego ciągnąć i prowadzić w ten sposób, w jaki było prowadzone.